Dwójka na ważnej liście, Trzecia Droga. Rozumiem, że decyzja nie była łatwa.
Decyzja była prosta. Decyzja była bardzo prosta, dlatego że ja pochodzę z tego pokolenia Polek, które chce walczyć o swoje prawa, które chce walczyć o zmianę. Wydaje mi się, że dzisiejsze pokolenie 30- i 40-latków powinno w tym momencie, zadecyduje o tych wyborach parlamentarnych. Dlatego ja nie będę, stwierdziłam, że nie będę siedzieć i patrzeć i przyglądać się temu, co mnie boli, tylko idę zawalczyć o to, żeby nam wszystkim żyło się lepiej. Więc ta decyzja była bardzo prosta.
A proszę powiedzieć, dla kogo jest tak naprawdę Trzecia Droga? Wielu twierdzi, że to jest opcja nie PiS, nie Koalicja Obywatelska, tylko właśnie Trzecia Droga, która jest rozwiązaniem wszystkich problemów.
Czy rozwiązaniem wszystkich problemów? Tego nie wiem. Na pewno jesteśmy alternatywą dla osób, którzy są zmęczeni aktualnymi rządami Prawa i Sprawiedliwości oraz dla osób, które nie chcą powrotu do 2015 roku i rządów Donalda Tuska. My jesteśmy trzecią drogą. My kończymy z kłótniami, chcemy iść do przodu. Walczymy o 2050, o to, żeby w dorosłym życiu naszych dzieci było lepiej, żeby żyło im się lepiej. Stąd te nasze postulaty Polski Równych Szans, stąd nasz bogaty program, który możecie zajrzeć na naszą stronę internetową Polski 2050, stąd też trudne rozmowy koalicyjne. Jesteśmy przekonani, że Trzecia Droga powinna być trzecią siłą w polskim parlamencie, ponieważ to od trzeciej siły po tych wyborach będziemy, albo Polska będzie państwem demokratycznym, albo zostaniemy w tym, co jest teraz. Albo może być tylko gorzej.
Na waszej liście są zarówno młodsi, starsi, doświadczeni, mniej doświadczeni, czyli możemy powiedzieć, że każdy, kto pójdzie 15 października na wybory, znajdzie kogoś dla siebie?
Tak, absolutnie, znajdzie swojego reprezentanta. Ja głównie będę dbać i walczyć o głosy kobiet, dlatego że, tak jak powiedziałam już dzisiaj na konferencji prasowej, ja nie znalazłam swojej reprezentantki w Sejmie. Muszę przyznać, że jakby walczy się o prawa kobiet w Warszawie mocnymi, głośnymi hasłami, ale to nie o to chodzi. Tak naprawdę trzeba porozmawiać z kobietami z mniejszych miejscowości, dla których hasło girl power to nie jest to hasło, które one rozumieją, które one mają w swoich sercach. Chciałabym, żeby czuły się bardziej bezpieczne. I rzeczywiście jest tak, że na listach Trzeciej Drogi są osoby doświadczone, mniej doświadczone, aktywiści, specjaliści. Więc myślę, że każdy znajdzie tam swojego reprezentanta i powinien głosować na swojego reprezentanta.
A jeżeli chodzi o liczbę mandatów, na ile liczycie w okręgu numer 16?
Minimum 2.
Dobrze, czyli teraz zachęcamy po prostu każdego, żeby poszedł na wybory, bo to jest najważniejsze w tym momencie.
Absolutnie tak. Ja mam jeden apel do widzów. Idźcie na wybory. Kobiety, idźcie na wybory. To od was zależy, jak będzie wyglądał Sejm i parlament po tych wyborach. Idźcie na wybory i zagłosujcie na demokratyczną stronę. Jeżeli nie widzicie swojego reprezentanta w Polsce 2050, widzicie go w Koalicji Obywatelskiej, Lewicy, głosujcie na nich. Pamiętajcie o prodemokratycznej stronie w tych wyborach. Idźcie na wybory. Im więcej z nas pójdzie na wybory, tym większa gwarancja, że Polska wróci do normalności.